Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Po raz 18, jednocześnie po raz ostatni tytułem Nadzieje Kępna wyróżniono najlepszych uczniów gminy Kępno. Uroczystość odbyła się w hali widowiskowo-sportowej. Tytuł trafił do 20 tegorocznych gimnazjalistów. Tegoroczna edycja ze względu na wprowadzoną reformę oświaty, która wiąże się z likwidacją gimnazjów w Polsce, jest ostatnią edycją corocznego już wydarzenia. Jak zawsze wyróżniono podczas uroczystej gali absolwentów oddziałów gimnazjalnych z terenu miasta i gminy Kępno, którzy wykazali się nie tylko doskonałymi wynikami w nauce, ale przede wszystkim wybitnymi osiągnięciami i godną podziwu postawą w szkole i poza nią. Tak jak w latach poprzednich, uczniowie pretendujący do miana Nadziei Kępna typowani byli przez dyrektorów szkół podstawowych z oddziałami gimnazjalnymi po konsultacjach z wychowawcami klas proporcjonalnie do liczby oddziałów klas trzecich gimnazjalnych w szkole. W tym roku spośród 251 absolwentów oddziałów gimnazjalnych tytułem Nadzieje Kępna obdarzonych zostało 20 uczniów. Zebranym na hali wyróżnionym uczniom, ich rodzicom i dziadkom gratulował burmistrz Piotr Psikus.
Osiągnęliście już bardzo wiele, ale zdecydowanie jeszcze więcej macie do zdobycia. Niezależnie zaś od okoliczności, pamiętajcie, że my czekamy na was, na wasze talenty, na waszą wiedzę i kreatywność. Dzisiaj jestem przekonany, że każdy z was znajdzie godny i satysfakcjonujący was zawód. Wykorzystajcie dobrze swoją wiedzę, pokażcie, że jesteście gotowi podjąć różnego rodzaju wyzwania. Pamiętajcie, pamiętajcie, że jesteście dumą rodziców, radością waszych dziadków i nadzieją samorządu miasta i gminy Kępno.
Pamiątkowy dyplom wraz z upominkiem wręczyli wyróżnionym burmistrz Piotr Psikus oraz wiceburmistrz Artur Kosakiewicz. Podziękowania popłynęły też do rodziców nagrodzonych uczniów.